Te działania, które prowadzi koalicja rządząca, PSL, Polska 2050, Platforma Obywatelska, one doprowadzą do prywatyzacji ochrony zdrowia. To właśnie pacjentom będzie coraz trudniej dostać się do lekarza, coraz trudniej uzyskać świadczenie i widzieliśmy przez ostatnie półtora roku, jak ta sytuacja wyglądała, jak znikały programy lekowe, jak okazywało się, że nie ma refundowanej albo mniejszy dostęp do rehabilitacji i Państwo, którzy nas dzisiaj oglądają, doskonale wiedzą, że do lekarza jest się coraz trudniej dostać. I wisienką na torcie w tym głosowaniu było zachowanie pani minister Leszczyny, która jeszcze kilka tygodni temu mówiła, że absolutnie nie będzie głosowała za żadnymi projektami, które obniżają składkę zdrowotną, bo NFZ tego nie wytrzyma. I przychodzi głosowanie w Sejmie i co robi pani minister zdrowia? Głosuje za tym projektem. To jest w ogóle skandal, że my mamy takiego ministra zdrowia, który nie dba o dobro pacjentów. Ten projekt jest po prostu szkodliwy. On przerzuca utrzymanie tego systemu opieki zdrowotnej na tych, którzy pracują na etacie. Jak ktoś pracuje na etacie i zarabia 5, 6, 7, 8 tysięcy złotych, będzie utrzymywał tych przedsiębiorców, którzy zarabiają 30, 40, 50 tysięcy złotych miesięcznie i ten system jest niesprawiedliwy i nie może to tak wyglądać. Te wybory między innymi będą właśnie o tym, jakiej chcemy Polski i czy chcemy Polski sprawiedliwej, czy chcemy Polski, która dba o tych najsłabszych. Takim prezydentem jest Adrian Zandberg.